To, co Państwo widzicie za moimi plecami, to szkoła podstawowa w Chotomowie. Prawdopodobnie do dziś włącznie najbardziej ekologiczny budynek użyteczności publicznej. Tym, którzy lubią liczby, powiem tak, to jest 5000 metrów kwadratowych, to jest 900 dzieci, to jest 30, mówiąc językiem szkolnym, oddziałów, tak, czyli sal lekcyjnych. To jest też duża, pełnowymiarowa sala gimnastyczna, to są 3 boiska, a to jest zaledwie pierwszy etap budowy centrum takiego, który ma obsłużyć pół gminy Jabłonna, to gmina sąsiadująca z Warszawą. Z rzeczy technicznych to, co warto powiedzieć, to to, że szkoła jest całkowicie zasilana energią ziemi. To jest 90 odwiertów, każdy po 85 metrów w głąb ziemi. Te odwierty zostały zrobione przez Państwowy Instytut Geologii. Dzięki współpracy z Państwowym Instytutem Geologii mamy też zrobione wszystkie testy, próby, dlatego że teren, na którym jesteśmy, to jest byłe rozlewisko, były stary koryto Wisły. A do tych odwiertów jest wpuszczony glikol, prawie 2 metry sześcienne glikolu, które łączą energię z ziemi z pompami ciepła. A pompy ciepła są 3, są połączone szeregowo, łączna moc tych pomp to jest 240 kW. Te pompy w 100% pokrywają zapotrzebowanie <clears throat> na energię oraz na chłód, bo w lecie ta instalacja też chłodzi pomieszczenia. A ze względu bezpieczeństwa, ponieważ to jest budynek użyteczności publicznej, mamy też zdublowane instalacje, więc niezależnie od pomp ciepła mamy także instalację gazową, ale ona chyba jest tylko odpalana raz na 6 miesięcy w ramach testów, żebyśmy byli pewni, że wszystko działa. Każda z sal jest wyposażona w swój własny czujnik stężenia dwutlenku węgla, dlatego że każda z sal ma swój własny indywidualny rekuperator. Rekuperatory służą nam nie tylko do tego, żeby odzyskiwać energię przy wentylacji, ale także, żeby zapewnić dzieciom naturalne stężenie dwutlenku węgla. Bo jak pewnie Państwo wiecie, jeżeli teraz jesteśmy na zewnątrz, to stężenie dwutlenku węgla teraz jest na poziomie 450 do 480 ppm. W pomieszczeniach domowych mamy tego 700, 750, ale już przy poziomie 1200 zaczynają się problemy z kognicją, tak? Czyli tak naprawdę z działaniem, z poprawnym działaniem centralnego układu nerwowego, czyli z naszymi mózgami. W przypadku dzieci jest to wyjątkowo ważne. I rekuperatory służą nam także do <clears throat> walki ze smogiem, dlatego że to jest podwarszawska gmina leżąca niedaleko miasta Legionowo. To Legionowo jest przez mieszkańców słusznie nazywane smogogrodem, bo jest to najbardziej dzisiaj zanieczyszczone miasto na terenie województwa mazowieckiego. A chroniąc dzieci przed smogiem, mamy w rekuperatorach zamontowane filtry, które powodują, że zapylenie 2,5, PM2,5 spada nam do dopuszczalnych przez WHO poziomów, nawet przy rekordowych odczytach, co powoduje, że szkoła w Chotomowie, oprócz tego, że jest najbardziej ekologiczna, jest też prawdopodobnie najbezpieczniejszym miejscem do przebywania dla naszych dzieci. I to jest taki projekt, który powstał na styku oczekiwań mieszkańców, upartych mieszkańców, którzy pomogli pisać dotacje. To jest też miejsce, w którym zderzyła się nowoczesna myśl, czym może być energia w budynku użyteczności publicznej i przychylności samorządu, który powiedział: ok, jeśli ten budynek normalnie kosztowałby nas w sensie ogrzewania energii elektrycznej do oświetlenia około 1 000 000 złotych rocznie, a wy jesteście to w stanie zrobić za małe kilkanaście tysięcy złotych rocznie, to to nam jako gminie, jako wspólnocie po prostu się opłaca. Tak powstał ten budynek. Budowa zajęła nam 1,5 roku i sądziliśmy, że wybudujemy to nawet szybciej, bo sama konstrukcja jest dosyć prosta. To instalacje były dla nas wymagające. No, o szkole przy otwarciu 3 lata temu było dosyć głośno, ale do dzisiaj przeżywamy zainteresowanie ze strony inżynierów, konstruktorów, którzy do nas przyjeżdżają, żeby zobaczyć, na jakie rozwiązania żeśmy się zdecydowali, albo czy faktycznie czujniki dwutlenku węgla działają, albo jak wygląda zapotrzebowanie na energię takiego budynku. Ja gorąco zapraszam. Jeśli wiecie Państwo, gdzie jest Pałac Kultury, to szkoła w Chotomowie jest od niego oddalona o całe 21 km. Można przyjechać SKM-ką bądź komunikacją publiczną z Warszawy, wysiąść 5 metrów od szkoły, zobaczyć jedną z najnowocześniejszych szkół w Polsce, jedną z najbardziej energooszczędnych, jednocześnie szkołę, która udowadnia, że istnieje nić porozumienia pomiędzy samorządem a instytucjami NGO. Tutaj wielkie ukłony i podziękowania dla Fundacji Greenpeace Polska, która widząc nasze starania darowała nam tracker słoneczny, tracker, który produkuje dla nas energię elektryczną. To jest tracker, który o mocy 8 kW i ten tracker zasila te wszystkie urządzenia, które mamy w środku. Niestety nie pokrywa zapotrzebowania na energię w 100%, ale gdybyśmy tak spojrzeli uczciwie, to też prawdopodobnie jest to jedyny w Polsce tracker, który zasila szkołę. Zapraszam. Ta szkoła jest otwarta, my chętnie ją pokazujemy, opowiadamy o niej, licząc na to, że ona będzie źródłem inspiracji dla innych samorządów.